Panie ministrze, 3 września 1939 roku Anglia i Francja, wypełniając zobowiązania sojusznicze, wypowiedziały hitlerowskim Niemcom wojnę, po czym weszły w fazę tak zwanej wojny dziwnej. Rzucali ulotki, robili różne śmieszne rzeczy, natomiast nie walczyli. Głosząc bardzo głośno i otwarcie, że nie chcemy umierać za Gdańsk. W związku z tym moje pytanie dotyczy tego, co pan minister mówił o zapewnieniach wewnątrznatowskich dotyczących obrony, wspólnej obrony krajów NATO. Jak mamy ufać krajom NATO i Stanom Zjednoczonym, nawet jeżeli będą tutaj ich jednostki i ich bazy, skoro Stany Zjednoczone są gwarantem integralności terytorialnej Ukrainy, kiedy Ukraina pozbyła się broni jądrowej, Stany Zjednoczone były gwarantem integralności terytorialnej i nie zrobiły nic po tym, jak pan Putin zajął Krym.
No więc jeśli chodzi akurat o te gwarancje terytorialne, to zarówno Brytyjczycy, jak i Francuzi, już nie mówię o Rosjanach, rzecz jasna, bo oni też tego rodzaju gwarancje złożyli Ukrainie, twierdzą, że to nie był akt prawny, to była taka deklaracja polityczna. Nie chcę tutaj w tej chwili w ogóle wchodzić w to, do jakiego stopnia to jest pewnego rodzaju hipokryzja, to tłumaczenie. Ale myślę, że dzisiaj, jeśli chodzi o Polskę, to różnica jest w porównaniu z 1939 rokiem jednak bardzo znaczna. Po pierwsze, w 1939 roku właściwie nie bardzo wiadomo było, jak można było Polsce bezpośrednio pomóc, poza tym, co oczywiście można było zrobić i co dobrze by było, żeby się stało, a co się nie stało, mianowicie rozpoczęciem ofensywy na Zachodzie. Z tym tylko, że Brytyjczycy wtedy w ogóle nie mieli żadnego wojska lądowego. Siła zbrojna Wielkiej Brytanii w 1939 roku była oparta o flotę. Oni mieli wojsko wyłącznie zawodowe i w gruncie rzeczy wojsko przeznaczone do interwencji w koloniach. Oni dopiero zaczęli budować w ogóle swoje siły lądowe i zresztą wprowadzili naprawdę służbę obowiązkową znacznie później. Przez długi czas, tak jak w czasie I wojny światowej, w zasadzie budowali swoje siły zbrojne w oparciu o ochotników. Ale to nie tylko to. Chodziło jeszcze także i o to, że właśnie Polsce można było w zasadzie pomóc tylko przez Rumunię, no bo Bałtyk był zablokowany. Ale to są wszystko drobiazgi. Ja myślę, że najważniejsza różnica jest taka. Dzisiaj wiadomo, i zresztą to jest argument, którego używaliśmy cały czas w dyskusjach o naszym wejściu do NATO. Bo kiedy padało pytanie, no dobrze, ale NATO I to jest zresztą jasna, zrozumiała polityka sojuszu. NATO przyjmuje tylko takie kraje, które do tego bezpieczeństwa krajów natowskich się dołożą, wniosą coś dodatkowego, a nie będą tylko obciążeniem. Nie chcę w tej chwili mówić o krajach bałtyckich, bo myślę, że akurat ich przyjęcie nie było wynikiem realizacji tej zasady. Tutaj NATO w ogóle trochę jakby odeszło od tej zasady, ale jeśli chodzi o Polskę, to to tak wyraźnie było. Bo ja mówiłem naszym, tak powiem, zachodnim partnerom, jak się pojawiała tego rodzaju trudność, czy też takie zastrzeżenie, mówiłem coś takiego. Słuchajcie, jak Polska to jest duży kraj, jak będzie jakiś drobny konflikt, my sobie z tym poradzimy. NATO nie jest nam potrzebne do tego. Natomiast jak będzie tak duże zagrożenie, że my sobie z tym w stanie nie będziemy sami poradzić, to nie miejcie żadnych złudzeń. To nie skończy się na Polsce. W związku z tym lepiej jest temu zagrożeniu przeciwstawić się 600 kilometrów na wschód od Berlina z Polską, aniżeli 60 kilometrów na wschód od Berlina bez Polski. I to jest jakby dosyć jasna argumentacja, dosyć zrozumiała. I zresztą, jak już mówiłem, przed wojną nie było żadnych planów współpracy wojskowej. Dzisiaj po prostu taki plan jest. W związku z tym, już pomijając kwestię gromkich bardzo deklaracji politycznych, których byliśmy świadkami niedawno, jak Obama był w krajach bałtyckich, to jest jeszcze właśnie po prostu i interes, i plan. Plan, który na wypadek, nie daj Panie Boże, na szczęście mało prawdopodobny, ale w każdym razie, gdyby coś takiego miało nastąpić, ten plan będzie uruchomiony.